Jakub Pańków. Jestem. Jestem jednym z tych dworcowych szaleńców, włóczęgą z pozlepianymi w stronki tłustymi włosami wśród stosu wyblakłych reklamówek pełnych resztek jedzenia. Piszę sekretny pamiętnik, pełen ostrzeżeń profetycznych dla ludzkości. W wolnych chwilach karmię stado gołębi. Jestem skazany na dożywocie za czyny, o których nawet nie pomyślałem, a do których zdolny jest człowiek. Jestem pensjonariuszem domu starców, niepotrzebnym odpadem pędzącej ku przyszłości machiny. Jestem 400. znajomym z Facebooka bardzo fajnej dziewczyny. Zmierzając bezwiednie ku śmierci, odnoszę nieustające zwycięstwa. Jestem dzieckiem, które modli się naprawdę. Jestem rybą, którą widział Chuang Tzu. Dla ciebie nie chciałbym być obcym.